Siemaneczko byczki, jesteśmy teraz przy stadionie, obok stadionu Arsenalu Londyn. Jak widzicie za mną ten e, niezwykły obiekt. Mm, trochę mogę Wam pokazać tak z zewnątrz, jak on wygląda. O, może tam będzie widać. O, z tyłu. Później tam pójdę na przodek, to Wam pokażę, jaki jest przód, bo na razie jesteśmy tak jakby bardziej z tyłu. Mm. Słuchajcie, no Arsenal Londyn, no znana drużyna przecież, kurde, wiadomo, drużyna, która zajęła drugie miejsce w ubiegłym sezonie. My byliśmy długo, długo tak jakby za nimi, czyli mieliśmy trzecie miejsce, później końcówka słaba w naszym wykonaniu i niestety e, spadliśmy chyba na szóste lub siódme miejsce, teraz dokładnie nie pamiętam, ale chyba siódme. No i niby mieliśmy grać w tej lidze konferencji, natomiast gramy chyba w Lidze Europy. Przez to, że Crystal Palace coś tam, coś tam ich wykluczyli, bo coś tam chyba ten ich były szef, czy tam obecny, nie wiem jak to tam jest, chyba posiada dwa kluby, czy coś takiego i chyba ze względu na to hmm, chyba Olympic, chyba chodzi o Olympique Lyon, chyba jakoś tak. I tam coś się tam porobiło, więc mm, jesteśmy blisko grania w Lidze Europy, więc i tak duży sukces jak dla nas. Wiadomo, że Nottingham było raczej skazywane na, na pożarcie, czyli na spadek. Natomiast Nottingham się fajnie pokazało i jestem zadowolony. Za niedługo zaczyna się pierwsza kolejka. Mamy sporo wzmocnień, mamy Jezusa, mamy Kunhę, czy jakoś tak, też z brazylijskiego zespołu, z Botafogo. Poza tym kupiliśmy zawodnika z Olympiakosu Pireus, to jest zawodnik, który wiódł tam pierwszoplanową, był chyba postacią, chyba największa gwiazda tego klubu. No a wiadomo, że Olympiakos zdobyło Puchar Europy chyba dwa lata temu, o ile się nie mylę, więc jest to na pewno dobry zawodnik. Nie będę wymieniał z nazwiska, bo nazwisko jest ciężkie do wypowiedzenia i jeszcze tak za bardzo nie pamiętam za bardzo tego nazwiska. Jakiś tam Sa, Sa czy coś tam. To nie jest ten Sa z Liverpoolu, ale mniej więcej podobne nazwisko, także już, już to bardzo dobrze świadczy. Natomiast wracając do tego Arsenalu, słuchajcie, ja tam zaraz zrobię taki tour, tour po tym, żeby, żeby wam pokazać mniej więcej, jak on wygląda. Także tyle na razie i lecimy później dalej. Także pozdrawiam.
Tu jak widzicie z zewnątrz, tak jakby bardziej z tyłu ten stadion od drugiej strony, e, czyli można powiedzieć tył stadionu. E, tu jest taka jakby niby stacja czy coś takiego, że można tędy dojść od drugiej strony, jeżeli e, przyjeżdżacie na przykład na Fishbury Park, e, Piccadilly, e, Piccadilly Line, no to tutaj od tej strony kieruje nawigacja, najszybciej można dojść. To będziemy sobie zaraz tutaj szli w stronę, w stronę, w stronę, w stronę, słuchajcie, w stronę tutaj tą i tak pomalutku będę wam pokazywać ten stadion z zewnątrz. O. Tu jak widzicie dalej idziemy. O, jakiś a coś się tu dzieje, pewnie jakiś test alarmu czy coś takiego, więc sprawdzają, czy stadion jest, czy można szybko opuścić stadion. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. I idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj mamy jakieś takie, widać, okna w tym budynku.
Attention please. This is an emergency. Please leave the building by the nearest available. Leave the building by the nearest
Tutaj po lewej stronie, słuchajcie, jest kolejne wyjście. Kolejne wyjście tego stadionu. Tutaj mamy stadion. Bardzo ładnie się prezentuje. Trzeba przyznać, że stadion jest ładny. Tam chyba główny herb widać już, czyli zaczyna się początek stadionu. Chyba zagorzały kibic. <laughs> I idąc dalej, słuchajcie, natknęliśmy się na kolejny, kolejny, słuchajcie, tutaj chyba to są reklamy, słuchajcie, albo cholera wie, o co chodzi, ale ładnie to też wygląda. Ładny taki obrazek. I armata na środku, słuchajcie, armata na środku, więc no, wygląda to ładnie i konkretnie, bym powiedział. Czyli tu już jest przód tego stadionu, ale jak widać, przód stadionu jest niczym się nie różni od, od tyłu. <laughs> Więc tak to, słuchajcie, jest, kochani, tak to jest. Mm. Ale ładny stadion, trzeba przyznać, że ładny stadion. I taki kącik Celebration Corner. O. Tu oczywiście wszystkie, wszystkie, wszyscy zawodnicy, którzy brali udział, którzy grali w drużynie Arsenalu. No jest tego dużo, słuchajcie, no nie będę wam wszystkiego pokazywać, no ale jest tego w cholerę. Tam na dole mamy już, zaczyna się sklepik klubowy. Tam jak widać, to jest początek, słuchajcie, to jest początek, jeszcze przejdziemy tam dalej. I meldujemy się na samym początku tego stadionu. I tutaj oczywiście następny obrazek. Następny obrazek, który przedstawia nam męską drużynę i damską drużynę, słuchajcie, Arsenalu Londyn. Tak to wygląda przed, przed stadionem. Tutaj kasy. Kasy? Nie. Nie, nie, to jakieś, jakieś coś tu, jakieś widać, e, jakieś drinki, snaki, czyli jedzenie ogólnie.
Tu mamy jakiegoś piłkarza, który no bardziej jako, mi to wygląda bardziej jako uderzenie z kung fu, słuchajcie, jakieś coś, coś ala high kick, słuchajcie, high kick. No, groźny typek. Groźny typek.
Leave the building by the nearest available exit. Do not use the lifts or escalators.
Wow! Armaty niestety przed budynkiem, bo jest test alarm. Może się stało, być może ktoś próbował podpalić ten stadion. No nie wiem, no ciężko powiedzieć. Oby nie, oby nie, ale wiadomo, bezpieczeństwo to bezpieczeństwo.